My musimy odzyskać kontrolę nad naszym terytorium, odzyskać kontrolę nad tym, kto mieszka w Polsce, kto tu przyjeżdża i kto stąd wyjeżdża. My musimy uszczelnić granice realnie i musimy zmusić rząd do zmiany polityki migracyjnej. To się musi odbyć także przez projekt ustawy, który przedstawiliśmy, nie ten poprzedni, o którym mówiłem, żeby badać, czy ktoś jest karany w swoim państwie, ale przez projekt dający prawo funkcjonariuszom Straży Granicznej i żołnierzom, by na granicy używali broni. My przedstawiliśmy prosty projekt, który stwierdza, że w celu odparcia bezpośredniego, bezprawnego zamachu na nienaruszalność granicy państwowej żołnierz, funkcjonariusz ma prawo użyć broni. Takich prostych przepisów potrzebujemy. Nie może być tak, że prawo jest tak skomplikowane, że żołnierz czy funkcjonariusz sam nie wie, czy ma prawo tej broni użyć, czy nie. Co więcej, nie wiedzą jego dowódcy, nie wiedzą urzędnicy w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych, a sam minister nie potrafi wytłumaczyć sensu przepisów, które uchwalił. Dlatego leżący w komisji projekt Konfederacji powinien zostać jak najszybciej uchwalony i tego się będziemy domagać, żeby nie dochodziło więcej do takich sytuacji jak w ostatnich dniach na granicy i na tym będę kończył. A więc 10 lipca na granicy z Białorusią Afgańczyk ranił polskiego żołnierza, polskiego funkcjonariusza. Po prostu zwyczajnie wie, że ten funkcjonariusz czy żołnierz nie może nic mu zrobić, bo ma takie rozkazy, że ma broń, ale nie może z niej strzelać. A 15 lipca, więc zaledwie parę dni temu, koktajlami Mołotowa zostali obrzuceni funkcjonariusze Straży Granicznej i żołnierze przez znów 5 Afgańczyków i 5 obywateli Erytrei, którzy nie wiadomo co robili po naszej stronie granicy. To wszystko pokazuje jedną rzecz. Oni się nie boją. Nie boją się, dlatego że nasi żołnierze, nasi funkcjonariusze na granicy muszą stać z zawiązanymi rękami, nie mogą użyć broni, którą dostali do rąk. Jeżeli rząd nie chce, żeby żołnierze i funkcjonariusze używali broni, niech ich tam nie wysyłają. Niech wyślą tam urzędników. Jak chcą, żeby się przepychać z tymi migrantami, niech wyślą tam zapaśników, niech wyślą tam może pracowników swoich biur poselskich. A jak są tam wysyłani żołnierze i funkcjonariusze Straży Granicznej, to mają mieć prawo używania broni, bo po to żołnierz nosi broń, żeby kiedy trzeba z niej strzelał.